Witam ponownie, z tej strony FikusPL, no i gramy dalej. A jedziemy dalej. Mam nadzieję, że seria wam się podoba. No to jedziemy. No dalej, dalej, Geralt. Nie ściemniaj. Sprawy rodzinne. Porozmawiaj z baronem o jego rodzinie. No zobaczymy. Zobaczymy, co nam powie dalej. Jestem bardzo ciekawy. Niepokoi mnie ten miecz uszkodzony. Nie powiem, że nie. Ale musimy kasę uzbierać. Trzeba będzie troszkę porobić zadań pobocznych. I wtedy sobie naprawić. No ale naprawdę powiem, że świetnie wygląda gra. To muszę przyznać. Ładnie to wszystko wygląda. No to już jesteśmy blisko. Jesteśmy ogólnie blisko. No to jedziemy sobie przez pola i przez łąki. I jest świetnie. Świetny krajobraz, można sobie zwiedzać. Nie jest źle. Nie jest źle, panie i panowie. Powiedziałbym, że wręcz wspaniale. Aha, to jest tu. No to już jesteśmy blisko posiadłości barona. Krwawego barona. No i zobaczymy. Zobaczymy, jak to się sprawa ułoży jeszcze. No muszę przyznać, że po raz pierwszy w nią gram, ale już mi się naprawdę ona podoba. Kurde. No tą drogą czy musimy jechać jednak.
Według mapy to 110 metrów. To czyli niedaleko. Wręcz powiedziałbym, że jesteśmy blisko. A, już jest ten most, to już jest dobrze. Już tam było widać most. A, już stoją żołnierze, to spoko, z drogi śledzie. Bo Wiedźmin jedzie. No dobra.
Wolniej.
No dobra, tutaj w prawo. Zapewne. No ładnie ten wschód słońca i wszystko. Ładnie to wygląda. Te chaty. Jak to w średniowieczu. No fajnie to wygląda, nie powiem, że nie. Aha.
Jesteś stajenny.
A, to jest ten, co go uratowaliśmy z pożaru.
Wspomnieni.
Nie zapomnę wam tego. Macie to w podzięce.
O, jakąś coś nam dał. Coś nam dał. Gostek. Tutaj będzie, no, ale nie sądzę. A może? Może się mylę. Nie, tu nie można wejść. Znajdziemy, znajdziemy, pomału. Geralt, nie szalej mi, tak? Czy tu? Nie, tu jest ten kowal, to nie. Tam nie. A tu może. Chyba tak.
Wiedźminie, pozwól na moment.
O co chodzi?
Co wyście robili z baronem w tę noc, gdy kazał się wszystkim w domach pozamykać?
Musisz o to spytać barona. Gdzie on jest?
Cały czas siedzi w ogrodzie.
Pijany?
Nie, nic nie je, nic nie pije, tylko tam siedzi.
Nie może się pogodzić z losem. Ale sam sobie zgotował taki los.
Tu jesteś.
Widzisz te malwy? Te fioletowe. Sprowadziłem je z Nazairu. Anna przeczytała jakieś opowiadanie i koniecznie chciała takiego. Godzinami się nią zajmowała. A jaka była wtedy szczęśliwa. A tamte? Takie postrzępione. Zerikani nazywają je rajskimi ptakami, ale Tamara mówiła rajskie smoki. Uwielbiała je. Szkoda, że nigdy nie dowiem się, które najbardziej podobałyby się Dei. Ale dobrze przynajmniej mieć świadomość, że jej duch jest teraz wolny.
Mam informację o twojej rodzinie.
Chcę porozmawiać o twojej rodzinie.
Dowiedziałeś się czegoś? Chodźmy do środka, trochę tu chłodno.
A więc idziemy do środka.
Masz coś nowego?
Twoja córka jest w Oxenfurcie.
Co takiego? Wszystko z nią w porządku, jest zdrowa, bezpieczna. Czemu jej nie przywiozłeś?
Nigdy nie powiedziałem, że to zrobię.
Skąd wiesz, że wszystko u niej dobrze? Widziałeś ją chociaż?
Nie, ale rozmawiałem z człowiekiem, który pomógł jej uciec i się nią zaopiekował. Tamara jest cała i zdrowa. Z tego co wiem, wcale nie ma ochoty do ciebie wracać.
Nie wierzę słowom jakiegoś wieśniaka, czy ktokolwiek jej tam pomaga. Muszę wiedzieć na pewno, że nic jej nie jest. Jedź do niej. Sprawdź na własne oczy, czy jest bezpieczna. Nikomu innemu nie uwierzę.
Oho. Nie ma mowy, zgoda, pojadę.
Tyle mogę dla ciebie zrobić.
Dzięki. Masz tu na zachętę. I jeszcze to.
Co to?
Glejt.
A, Glade, o.
Odkąd Redańczycy zajęli deltę Pontaru, ciężko się bez niego dostać na ziemię nowigradzkie.
Na przekroczenie granicy.
No dobra, a co z Anną? Miałeś znaleźć je obie.
O, nowogrodzkie korony.
Dowiedziałeś się czegoś?
Jeszcze nie, ale mam trop.
Dał nam.
No, to na co czekasz?
Aż mi powiesz, co z Ciri, tak jak się umawialiśmy.
Ach, niech będzie. Słowo się rzekło.
A, o Ciri powiem.
Więc kiedy Ciri wydobrzała, wzięliśmy ją na polowanie, żeby sobie trochę konno pojeździła, bo kości miała zastane od leżenia.
Aha, teraz będą pokazywać.
No, ta twoja dziewczyna to szczęście przynosi.
Zapewne, znając życie.
Upolowaliśmy takiego odyńca, że chyba sam król Foltest, gdyby żył, miałby na niego chrapkę. Ciri, chodź, należy ci się potężny kawał.
No, dziewucho, nieźle się spisałaś.
Nieźle, nieźle. <laughs> Ale kto idzie na dzika z mieczem?
Nie miałam łuku ani włóczni, więc został mi miecz.
Aleś nim za to pięknie wywijała. Gdzieżeś się tego nauczyła?
Mhm.
W Kaer Morhen.
Tam jest szkoła wiedźmińska, ale przecież biorą tylko chłopaków.
Jestem wyjątkiem.
Dla mnie zrobili wyjątek.
Tak. Chcesz powiedzieć, że jesteś wiedźminką?
Nie do końca. Nigdy nie przeszłam wiedźmińskich mutacji. Ale wszystkiego, co umiem, nauczyli mnie tamtejsi wiedźmini.
A na eliksirach też się znasz?
Mniej, ale wiem co nieco.
A bo widzisz, czasem mnie tak w krzyżu strzyka.
Zamknij się, Igrin, nikogo nie obchodzą twoje krzyże. Babę, co umie robić mieczem, to już kiedyś widziałem. Ale konno jeździć to żadna nie potrafi. I nie dziwne, jak kurwa bokiem siedzicie.
Dobry giguś.
Może chcesz się założyć?
Że mnie konno pokonasz? <laughs> Jasne. O co?
O tę karą klacz, co stoi w stajni.
No, to trochę kiepsko.
Tchórzysz?
Co się stało? Strach cię obleciał?
Nie.
<laughs> No to o co chodzi?
Ten koń należy do mnie.
Ścigać się z samym baronem to będzie zaszczyt.
O, chciałbym to zobaczyć.
O kurde.
Ja też! Załatwię to. Ale jak wygram, biorę twój miecz.
Stoi.
No to nie pij dziś za dużo, żebyś była w formie. Ruszymy o brzasku.
O kurde. To będzie grubo. Wyścig stulecia będzie. Baron nie ma szans, chyba. A może się zdziwię. Może się zdziwię. No, zajec.
Gotowy?
Jak nigdy. Ścigamy się do wieży.
Na koń!
No to zobaczymy.
Dalej, Ciri! Nie przynieś nam wstydu!
Start. Wolę. Ciri ruszyła. Z kopyta. No tylko żebyś go, dziewczyno, nie zajeździła. Konia. Aha, to obojętnie, którą drogą byśmy pojechali.
Niedoczekanie!
No krótko za nami jest. Z tego co widzę na mapie. Dalej, dalej, Ciri. A, wygrała.
Wichernie, dziewczyna. Jesteś warta najlepszego konia. Klacz jest twoja.
Nie, klacz jest twoja.
Dzięki.
Co to?
Co to? O kurde.
Szansa na dogrywkę.
Znowu ten. Oj, oj, oj.
Wrzasnęła jak oszalała i wszyscy w jednej chwili zapomnieli o zakładzie. Każdy biegł na złamanie karku, żeby tylko skórę ratować.
I? Udało się?
Jednym tak, a innym nie. Ale to, co stało się później. Muszę ci powiedzieć, że wiele w życiu widziałem, ale czegoś takiego jeszcze nigdy.
Znam to spojrzenie.
Szybko się uczysz. Reszty dowiesz się, kiedy znajdziesz moją żonę.
Pracuję nad tym.
Coś bez sukcesu.
Wcześniej nie brałem pod uwagę, że się rozdzielimy. Ale spokojnie, znajdę i Annę.
Znajdę Jannę. Aha.
Słyszałeś coś o wiedźmach w Velen?
Nie zwracam uwagi na chłopskie bajanie. Wieśniacy wszędzie widzą czary, wiedźmy, diaboły i chuj wie co tam jeszcze.
Ciekaw jestem, jak się tu znalazłeś.
No to grubo.
To żadna tajemnica. Byłem temerskim żołnierzem, ale mój oddział został rozbity zaraz na początku wojny. Nie było już nadziei na zwycięstwo. Ruszyliśmy na północ, a po drodze dołączali do nas inni dezerterzy. Byliśmy jak kula śniegu, co się toczy z góry. Gdy dotarliśmy do Wrońców, miałem już pod sobą spory oddział.
Tak po prostu doszliście do twierdzy?
Tak po prostu. Tutejszy dziedzic uciekł przed czarnymi. Porzucił Wrońce. Jak Nilfgaard wygra wojnę, dostanę tytuł. I wtedy wreszcie skończy się gadanie o samozwańczym baronie.
Zastanawia mnie, dlaczego ułożyłeś się z Nilfgaardczykami.
Ale Geralt go wypytuje.
A co miałem zrobić? Rzucić się na nich i umrzeć jak bohater? Pierdolę bohaterską śmierć.
Wolisz żyć jako zdrajca?
Za chwilę nikt o tym nie będzie pamiętał. Nie ma Temerii, nie ma czego zdradzać.
Nilfgaardzki garnizon nie jest zbyt silny.
I co z tego? Nawet jakbym na nich napadł i powyżynał, to przecież za chwilę przyjdą następni. Czarni zaleją ten kraj. To jest pewne jak to, że masz dziurę w dupie.
Bywaj.
No to bywaj. No to teraz się udajemy. Zbadaj pozostałe wątki śledztwa. Oho. Znajdź córkę barona w Oxenfurcie. Oxenfurcie. Tu nie. Dobrze, że mamy ten glejt, bo na pewno nam się przyda, podejrzewam, znając życie. Aha, tu jest skrzynia. A trochę jest tego. Tutaj nie wejdziemy. Ma się rozumieć.
Jebać mi się chce.
Wiedźminie, zaczekaj! Gdy odnajdziesz moją córkę, możesz jej to przekazać?
Aha. Lalka?
Szmacianą lalkę?
Chyba z jej dzieciństwa. Liczy na to chyba, że jak zobaczy tą lalkę, to wróci. No ale nie, no nie wiem, no. Jak taką krzywdę im wyrządził, to wątpię. Śmiem wątpić. To śmiem wątpić.
Potwory zapolować.
Czym mogę służyć?
Mamy tyle kasy w ogóle? Nie wiem, trochę może tak, ale...
Chcę obejrzeć twoje towary.
Napraw. O. O. No to fajnie. Udało się w końcu. W końcu będziemy mieli oręż naprawiony. Kurde. Tak. Tak jest. Mhm. No to dobre i to. To już się cieszę z tego faktu.
Bywaj.
Z tego faktu już się cieszę.
Co tam gadasz północy?
No to nie będzie tak łatwo ją odszukać chyba. Nie będzie tak łatwo ją odszukać, podejrzewam. Oj, oj, oj. O kurde, oj, oj, oj. O kurde. Tam jest Tamara tej. No to nieźle ty. No to nieźle. Oj, trochę jeszcze mamy do zrobienia. Oj, oj, oj. No to nieźle. Porozmawiaj ze zleceniodawcą. No to pięknie. Kurde. Zakończone, nieukończone.
A, więc teraz będzie ring. Na ringu. Walka na ringu. Może być łatwo, a może nie. Zobaczymy. To zapewne gdzieś tutaj musi być. Te walki krwawego sportu. Zobaczymy, czy będzie łatwo, czy nie. Oby tak było. No tam nie. Tu gdzieś, kurczę, to musi być. O, o. Kurde, gdzie to może być? Tu? Może? Miejmy nadzieję. Kurde, gdzie to? Tutaj na pewno nie. Tutaj też nie. Kurde, gdzie oni się tłuką? Gdzie to może być? Może tutaj? Może? Raczej tak. No, coraz bliżej. Coraz bliżej. Tu gdzieś musi być. No tu. Tu jest to. Teraz bukmachera trzeba znaleźć. Ole się. Leją, kurde. No. Lepiej zapisać. Lepiej zapiszmy to.
Starczy tego dobrego!
To ona to nie. Tutaj też nie. A ten w ogóle też nie.
Nie masz ty czego do żarcia?
A tu chyba.
Ten Wiedźmin pobił wszystkich.
Ten nie.
Kto wie?
Jestem gotów.
Ha! Spójrzcie, kogo tu mamy!
No ile obstawić? Ach, spróbujemy na maksa. Tyle, ile możemy, to postawimy.
Zaczynajmy.
Okej, zaczynamy. Ring wolny, pierwsze starcie. O! Hol macha. Dalej, załatw go. Geralt, rozłóż go na łopatki. Tak. O, o. Dali, padnij, dziadu. Jeszcze nie, ale dwa ciosy, jeden i po nim. No, i po nim. I po walce.
Ależ to była walka! Ogłaszam wszem i wobec, że Wiedźmin pokonał sierżanta i został mistrzem Velen!
I przerżnął.
Jeżeli ci mało walk, to możesz znaleźć godnych przeciwników w Novigradzie i na wyspach Skellige.
W Novigradzie. I na wyspach Skelligach. O!
Drzewie i dni targowe to na wozach wały sadła leżały, boczki wędzone słoniny, kiełbasy czerwone. Dzisiaj to mąka z żołędzi.
Oj, oj, oj. Oj, to będzie co robić. Mam nadzieję, że seria wam się podobała. Jeżeli ci się film podobał, zostaw coś po sobie. Zostaw komentarz, co sądzisz, łapkę, subika. No i oczywiście zapraszam na kanał FikusPL na kolejny odcinek. To na razie, trzymajcie się, cześć i zapraszam już na kolejny odcinek. To narka.